Witam, witam drogie barany. No i mamy marzec. Chcę Wam życzyć wspaniałego święta kobiet, moje drogie kobitki, i najlepszego. Wiosna w tym miesiącu. Praktycznie to mamy ciepło cały czas, ale jednak wiosna to wiosna. Moi drodzy, chcę Wam bardzo podziękować za to, że ze mną jesteście, że mnie oglądacie, subskrybujecie, piszecie do mnie i e-maile. Dziękuję Wam z całego serca. I jeżeli jeszcze mnie nie zaprenumerowaliście, to proszę to zrobić i mnie polubić z paluszkiem do góry. Zasubskrybujcie, a jeżeli chcecie otrzymywać a, każde, cokolwiek bym nie nagrywała, to przycisnąć jeszcze dzwonek i wtedy, tak mi powiedziano, że wtedy jest pewne, że dostaniecie. Sprawdzajcie to często, bo jakimś cudem to nieraz znika, albo sami niechcący coś robimy. W każdym bądź razie tego też. Moi drodzy, z kolei jeżeli chcecie mieć przeze mnie postawione karty prywatnie, to proszę do mnie napisać, dlatego nie można wejść na moją stronę, bo będzie inna nazwa i inne, um, i inny tytuł. <laughs> To znaczy chcę zmienić. Czas na zmiany, moi drodzy. Także bądźcie cierpliwi, jeżeli chcecie mieć um, karty przeze mnie postawione prywatnie, to proszę do mnie napisać i wtedy powiem, co zrobić i jak. A baranami to siła mówi, że potraficie nawet poskromić lwa. No i zdruzgotani. Chcecie, myślicie odejść od tej sytuacji. To może być sytuacja związana z waszym związkiem albo z jakimś projektem, bo jest tutaj. Projekt ten będzie wymagał współpracy z innymi. Nie wiem, dlaczego jesteście od tego odwróceni, ale nic nie jest jeszcze stracone, bo dwa kielichy jeszcze stoją, czyli sytuacja jest do uratowania. To się może tyczyć związku albo projektu związanego z pracą lub z domem, ewentualnie waszego związku. Jeżeli z kolei jesteście Generalne, więc nie wszystkie barany będą przechodzić to samo, to musicie po prostu prawdopodobnie nad tym popracować, bo widzę, że jest tutaj ósemka mieczy, czyli emocjonalnie jesteście tak związani, tak zablokowani, ale te wasze emocje są po prostu przez was a, wytwarzane. Um, także możecie popracować nad tym, na pewno. Macie na tyle siły, moje drogie barany, że potraficie nawet poskromić lwa, więc skoro jeszcze dwa kielichy stoją, to znaczy, że kijów. Jakaś dobra wiadomość urzędowa. To może być równie dobrze, dostaniecie jakiegoś e-maila na przykład, albo właśnie um, przez pocztę lub telefon. To się będzie tyczyło po prostu spraw urzędowych. Zwróćcie uwagę na swoje sny, bo mamy tutaj księżyc. Księżyc to też iluzje. Iluzje, w jakiej wy żyjecie. Czyli jednym słowem popracować nad swoją duszą, nad swoimi emocjami i zwróćcie naprawdę uwagę na sny, na znaki, bo to wam dużo podpowie. I zacznijcie słuchać swojego głosu, intuicji przede wszystkim, bo widać najwyraźniej, że naprawdę czujecie się, jakbyście byli związani i oczy zawiązane opaską, a wystarczy, żebyście się otarli. Osoba spod znaku skorpion, rak albo ryba, albo to będzie osoba, która ma te znaki na swoim wykresie urodzeniowym, może wam też dać dobrą radę. To jest osoba, która ma niesamowitą intuicję i potrafi przewidzieć nawet naprzód, co się dzieje. Więc jeżeli, albo co się będzie działo, jeżeli macie kogoś spod tego znaku, to może być też i wam osoba bardzo bliska po trzydziestym piątym roku życia. Tak jak powiedziałam, skorpion, rak albo ryba, albo ktoś, kto ma te znaki na swoim wykresie urodzeniowym. Czyli na przykład może być panienką, a ascendent może mieć właśnie w skorpionie, w raku albo w rybie. Mocna, ma niesamowitą intuicję i może nawet ci powiedzieć, co cię czeka do przodu, ok?
Także zwróćcie po prostu na to uwagę. I przede wszystkim, tak jak powiedziałam, jeżeli nosicie się a, z, z innymi, jeżeli to się tyczy a, z kolei pracy, projektów pracy, to musicie pójść na kompromis. Jeżeli to jest a, praca nad waszym związkiem, bo nic tutaj jeszcze nie jest stracone, mimo że wy tak uważacie, to zgłosić się do kogoś. To może być nawet i wasz terapeuta. Ktoś, kto wam po prostu pomoże, kto powie, um, life coach, czy też uh, ktoś z waszego bliskiego otoczenia, albo, tak jak powiedziałam, to może być ktoś też i z polecenia, bo emocje wasze są znaki na swoim wykresie urodzeniowym. Czyli jeżeli to jest mąż albo żona, to najwyraźniej zawodnik. A widać najwyraźniej, że jest, posiadasz na tyle siły, że potrafisz nawet poskromić lwa, czyli nie rezygnować. Warto po prostu nad tym popracować. No, tak. Tu był duży konflikt między wami. Niesamowicie duży konflikt między wami. Ten bliźniak jest wam przychylny. Cechuje go harmonia, spokój. Tu będzie zadowolenie w tym wszystkim. No, macie praktycznie wszystkie kielichy wypełnione. To jest karta rodzinna, przyjaźni, ale ten siódmy klik. Tak jest, zgłoście się do skorpion, rak albo ryba. To jest ktoś, kto wam da bardzo dobrą radę, udzieli wam porady, rady i wsparcia. Ok? Tak jak zawsze powtarzam, są to karty ogólnikowe, generalne, więc nie wszystkie barany będą przechodzić to samo. To się może tyczyć zarówno was, albo i kogoś z waszego bliskiego otoczenia, moi drodzy. No i trzynaście. No jednak związek. Nie zauważyłam, mimo że wyciągnął. Związek.
Trzynastka będzie odgrywała ważną rolę, czyli o godzinie trzynastej, trzynastego, albo wejdziecie w bramę numer trzynaście. To są tylko potwierdzenia tego, że a, jesteście na dobrej albo złej drodze. To zależy od tego, co w danym momencie myślicie albo e, jakiego potwierdzenia szukacie. Twoją najważniejszą relacją jest związek ze samym sobą i z Bogiem, a wszystkie inne wyrastają właśnie z Niego. Chcąc przyciągnąć, uzdrowić lub zrównoważyć jakąś relację, zacieśnij związek ze swym kochającym Stwórcą. Gdy poczujesz się bezpieczny i kochany, twoje pozostałe związki rozkwitną. Proszę. Także nie upierać się przy swoim, tylko pójść na kompromis i spróbować, mojej drogiej baranki. I numer dziewięć, czyli zwróćcie uwagę na numer trzynaście, trzynasta godzina, trzynasty dzień, trzynasta strona, coś przeczytacie. I numer dziewięć też. Dziewiątego, trzynastego o dziewiątej godzinie też może się coś wydarzyć. Patrzę na świat oczami źródła. Proszę. Dzięki pozytywnym myślom oraz poprzez klarowne wyrażanie tego, czego pragnie, punkt widzenia zestrojony z tobą energetycznie sprawia, że jesteś w stanie porządkować i dobierać elementy swego życia wedle uznania, tak aby znalazły się w nim jedynie te, które uważasz za najbardziej korzystne dla twego świata. Czyli dziewięć i trzynaście, dwa numery, które będą odegrają ważną rolę w marcu. I to będzie dla Was, to jest tyle. Dziękuję ślicznie, pozdrawiam Was serdecznie. Niech Was Bozia błogosławi, a aniołki oświetlą Wam drogę, którą podążacie. I zawsze je pytajcie i proście, a będzie Wam dane. Do widzenia.